Andrzej Duda o elektrowniach atomowych w Polsce. Elektrownie atomowe w Polsce. Duda, podejmujemy bardzo poważne działania. Dzisiaj bardzo poważnie podejmujemy działania w kierunku budowy w Polsce elektrowni atomowych po to właśnie, aby chronić środowisko, powiedział prezydent Andrzej Duda. Prezydent był w niedzielę pytany w Gościu Wiadomości, na antenie T V P Info o ocenę tego, czy Polska wygrywa czy przegrywa walkę o suwerenność gospodarczą w Europie. To jest nieustanne zmaganie, my w tej walce uczestniczymy i rzeczywiście uczestniczymy w niej bardzo poważnie, zabiegając o to, byśmy tę suwerenność mieli zabezpieczoną, odpowiedział. Jak wskazał, temu właśnie służą obecne działania, które są realizowane i planowane, na przykład w związku z przemianami w energetyce i koniecznością ochrony klimatu. Odchodzimy od węgla, jako tradycyjnego u nas surowca energetycznego, przechodzimy na energię ze źródeł odnawialnych, ale potrzebujemy także i stałego, pewnego źródła dostaw energii elektrycznej. Takim źródłem, tak naprawdę, i najbardziej sprzyjającym klimatowi jest energia nuklearna, energia pochodząca z atomu, mówił. Dzisiaj bardzo poważnie podejmujemy działania w kierunku budowy w Polsce elektrowni atomowych po to właśnie, aby chronić środowisko i po to właśnie, żeby w jak najmniejszym stopniu to niszczenie klimatu postępowało, dodał. Jak powiedział prezydent, elektrownie mają zapewnić Polsce suwerenność, własny, dostępny prąd, aby nie brakowało energii elektrycznej. To samo jest z gazem, mówił. Wiemy o tym, że cały gaz braliśmy praktycznie z Rosji, zaledwie jedna trzecia wydobywaliśmy z naszych źródeł krajowych, dwa trzy były gazu z Rosji, przypomniał. Lech Kaczyński zaproponował budowę gazoportu w Świnoujściu, który już jest zrealizowany i który dzisiaj rozbudowujemy, żeby był większy, żeby miał większą pojemność, mówił. Wskazał też, że takie same przesłanki stały za budową gazociągu z szelfu norweskiego poprzez Danię i Baltic Pipe do Polski. Te inwestycje mają nam w przyszłości zapewnić suwerenność energetyczną w znaczeniu energetyki gazowej, dodał. Niewykluczone, że będziemy potrzebowali kolejnego gazoportu, tym razem w Gdańsku. Jest to w tej chwili planowane, powiedział prezydent.